Siemanko wszystkim. Słuchajcie, roztrenowanie. Także dużych ciężarów nie dźwigam. Chociaż ostatnio byłem na Body Work na Zagórskiej. Tam chyba też zrobiłem sto osiemdziesiąt osiem razy. I chyba pokusiłem się, znaczy nie chyba, tylko na pewno pokusiłem się tam na jednego strzała na dwieście dwadzieścia. Słuchajcie, to, że nic nie wrzucam, to nie znaczy, że nie trenuję. Trenuję oczywiście. Nie na takim poziomie, jak wtedy, kiedy gdzieś tam e, jestem w tym cyklu siłowym, ale trenuję. Wszyscy wiecie, że się troszeczkę, że tak powiem, e, e, słów mi brakuje. Wszyscy wiecie, że teraz generalnie redukowałem swoją masę ciała. Udało się zejść do stu trzydziestu pięciu kilo. Nawet jeden dzień miałem taki, że miałem sto trzydzieści cztery sześćset. Obecnie troszeczkę ta waga mi skoczyła do góry, ale to z racji tego, że nic nie robiłem. Byłem na zawodach z dzieciakiem, fajnie poszło. Ale mówię, ja te trzy cztery tygodnie jeszcze tu utrzymam tą wagę, nie będzie dla mnie to żadnego problemu. I teraz tak, ta wrzutka czemu ma służyć? No tu Wam pokazałem sto osiemdziesiąt kilo, osiem powtórzeń. Na tą chwilę i na obecny stan, że tak powiem, mojej formy, uważam, że nie jest źle. Bo tak naprawdę przez ostatnie parę dość długich tygodni to jest drugi raz, kiedy ja mam jakiś taki większy, dla mnie większy ciężar nad sobą. No i śmiało sobie daję z nim radę. Teraz tak. Jeszcze wczoraj yy, rozmawiałem z Alim, pozdrawiam Aliego. Chodziło o to zakończenie konkursu. Słuchajcie, faktycznie gdzieś tam parę osób do mnie napisało.
Ja mówię, ja już coś tam określiłem. Ale jeżeli wam tam chodzi e, o tą sprawę, że to tak szybko, że ktoś tam nie miał, nie ma, moi drodzy, problemu. Do końca tego miesiąca wam przedłużam. Znajdźcie sobie kolegę tutaj z powiatu kieleckiego. Przyjedźcie z nim do mnie, do mnie. Nie jakiś filmik z innej siłowni, na dwudziestkach czy na ciężarach, które nie ważą tyle, co ważą. U mnie będziecie chcieli wyciskać na Eleiko, zrobimy na Eleiko. Chcecie na Wostokach, tak jak ćwiczę? Zrobimy na Wostokach. Chcecie na Polsporcie? Zrobimy na Polsporcie. Nie ma problemu. Inna firma u mnie nie wchodzi w grę. Bo też mam inne krążki z innych firm, chociażby Jordan jakiś, czy tam jakiś International. Te trzy firmy wchodzą w grę. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten challenge, jak sobie ktoś zażyczy, ja mu wyrwę ten ciężar. Nie wyrwę mu tak, żeby mu zrobić krzywdę, tylko mu wyrwę profesjonalnie, żeby nawet nie odczuł żadnego dyskomfortu przy wyciskaniu. Bo to nie jest tak, że ja jestem przeciwko wam. Absolutnie, nie traktujcie tego tak. Nie traktujcie tego, że ja w jakiś tam sposób próbuję wam pokazać, że jestem lepszy, bo jestem lepszy i tego ja nie muszę w jakiś tam sposób udowadniać. Bardziej mi chodzi o w jakiś sposób, żeby was zmobilizować. Stąd były te pieniążki. Ruszcie się, weźcie się do roboty i tak dalej. A przede wszystkim nie opowiadajcie głupot. O to najbardziej chodziło, bo dużo ludzi opowiada gdzieś tam głupoty, co on tam nie tam, co jego kolega nie tam. Był czas, żeby to zweryfikować, był czas, żeby zarobić pieniądze. Nikt się nie zgłosił. Także z racji tego, że to się gdzieś tam troszeczkę odbiło jakimiś komentarzami, czy, czy to pisaniem komentarzy u mnie pod filmikiem, czy bezpośrednio do mnie. Słuchajcie, do końca miesiąca macie czas. Starczy? No w końcu trenujecie już półtora miesiąca. Zresztą mówię, no chodząc po mieście, no to widzę nafutrowanych chłopaków w gazie. Poza tym mówię, ja jeszcze dopowiem jedno. To nie jest tak, że y, ludzie nie trenowali, bo oczywiście ja wiem, że trenowałem, tylko ja nie będę gadał na internecie, gdzie kto trenował, gdzie co było otwarte, bo to mogą być, dla kłopo-, mogą być kłopoty dla, dla tych osób, które gdzieś tam użyczały tego swojego biznesu, żeby co niektóre osoby sobie mogły gdzieś tam trenować, tak? Ten temat zostawiamy. Ja wiem, parę osób też wie, czy więcej niż parę i tyle w tym temacie. Ktoś chciał przyjechać do mnie, nie ma problemu. Ja zapraszam, nie mam problemu z nikim z zrobienia treningu. Może nie wszyscy, może nie wszyscy, żeby to było też jasne, ale naprawdę to jest niewielka liczba ludzi, których gdzieś tam do siebie bym nie zaprosił, ewentualnie gdzieś, gdzie bym ich do siebie nie przyjął. Ale to jest, mówię, osoby to są do wyliczenia na, na palcach u dwóch rąk. A reszta, słuchajcie, no nikogo nie mam problemu, nie? Także tyle w temacie. Do końca miesiąca, jeżeli chcecie, żeby było przedłużenie, przedłużam Wam ten cały challenge, ten cały konkurs. sto osiemdziesiąt kilo.
dziesięć razy. Ja mówię, ja sobie dzisiaj wycisnąłem na luzie osiem. Czy bym docisnął dziewięć do dziesięciu? Myślę, że na, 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 na obecny stan mojej, mojej formy nie. osiem, może dziewięć by się udało. Dycha by nie poszła i tutaj z pełną odpowiedzialnością yy, to mówię, ale dla mnie ogólnie nie jest to problem, bo jeżeli ja wchodzę w, w cykl yy, treningowy typowy pod siłę, to taką sto osiemdziesiąt będę wyciskał piętnaście razy. Ja mówię, moi drodzy, trzeba zrozumieć jedno, ja jestem na roztrenowaniu, na redukcji i uważam, że taką sto osiemdziesiąt, jak ja teraz przy wadze tam poniżej stu trzydziestu pięciu kilogramów, no nie, no teraz mam chyba sto trzydzieści sześć, no ale ogólnie będzie niżej niż sto trzydzieści pięć nawet, gdzie ja mam już te swoje lata, bo o tym chyba każdy zapomina, to nie jest to wielki problem, żeby dla mnie wycisnąć, czy na ową, na owy stan y, mojej, mojej formy, no robię to, co robię, tak? No ale mówię, parę tygodni gdzieś tam tych ciężarów nie miałem w rękach. Na body tam się troszeczkę lżej wyciska, chociaż lżej i nie lżej. Tam jest ławka nie taka do wyciskania, jak powinna być. Poza tym e, no samo to, że nie można utrzymać e, pozycji, żeby się gdzieś tam fajnie zaprzeć i żeby gdzieś tam robić kolejne powtórzenie, bo to bardziej trzeba się koncentrować na tym, żeby z ławki nie spaść. Ale okej, no taki jest sprzęt tam i tyle. Dlatego ja mówię, bezpiecznie do mnie. Przyjeżdża ktoś, dzwoni, umawia się ze mną, tylko na weekendzie, bo przeważnie na weekendach to jestem z synem na zawodach. Ten nadchodzący weekend sto procent jestem na zawodach, jestem w Rzeszowie, ale można się ustawić, przyjedziemy, wyrwę ładną sztangę, po dziesięciu powtórzeniach mogę zabrać albo sam rozrzucisz portfel, wypłacamy. I oficjalnie mówię, no jest nieźle, nie? Jest nieźle. Naprawdę jesteś mocny, ale nie mocniejszy, jesteś mocny. Z drugiej strony e, ja myślałem, że jedna osoba podejmie wyzwanie, bo ja mam na oku taką osobę, która wydaje mi się, że mogłaby to zrobić, a jeżeli nie, to byłaby bardzo blisko. Ale tutaj nie będę w żaden sposób gdzieś tam ujawniał danych. Ja myślę, że ci, co y, trenują i znają tą osobę, wiedzą, kto to jest. No cóż, no, może po prostu nie, nie ma chłopak życzenia. Poza tym też chłopak, nie wiem, czy w tym, w tym sezonie startuje, bo wiecie, ten koronawirus i tak dalej, ale w zeszłym sezonie, czy dwa sezony temu jeszcze jak go gdzieś tam obserwowałem, startował i całkiem nieźle sobie radził, bo tam w wadze sto kilogramów wyciskał dwieście dwadzieścia kilogramów. Nieważne, to jest federacja, gdzie nie ma badań antydopingowych i tak dalej, ale mówię, wyczyn jest naprawdę bardzo poważny i, i, i szacun, szacun, naprawdę szacun za, za, za taki wynik. Także mówiąc o, o samym ciężarze, no to już niektórzy będą chyba wiedzieli, o kogo chodzi. Poza tym gdzieś tam jeszcze gdzieś z boku doszła mi kolejna informacja, że zrobił dwieście trzydzieści. Jestem to w stanie uwierzyć, bo patrząc na tego chłopaka, niejednokrotnie widziałem, jak trenuje, to jeżeli chodzi o technikę, naprawdę, ja mogę mu pozazdrościć. Super. Jeżeli chodzi o wyciskanie, to chyba nie widziałem nikogo, kto by tak z taką techniką wyciskał jak Jak ta osoba, o której mówię. Także siła i honor, pozdrawiam. Challenge macie przedłużony do końca lipca. Odzywajcie się do mnie, dzwońcie, ustawiajmy się na, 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 na to, nagramy, wrzucimy. Fajna zabawa, fajny fan. Do tego ekstra zarobione pieniążki. Pozdrawiam, siła i honor, Larry z Kielc. Hej!